Dzień dobry, szanowni państwo. Możliwość weryfikacji ważności wyborów, uczciwości wyborów jest jednym z elementów podstawowych demokratycznego, demokratycznego przeprowadzenia wyborów, czyli wyborów, które są ważne, które zostały wykonane w sposób uczciwy. Po analizie tego, co się wydarzyło w drugiej turze wyborów w gminie Siedliszcze, w której startowałam na burmistrza Siedliszcza, uznaliśmy, żeby złożyć protest wyborczy. Do tego daje nam prawo kodeks wyborczy. Dlatego jesteśmy dzisiaj tutaj w Lublinie przed Sądem Okręgowym, który będzie rozpatrywał nasz wniosek, nasz protest wyborczy w ciągu trzydziestu dni w trybie wyborczym. Proszę Państwa, w drugiej turze wyborów brałam udział z moim kontrkandydatem, uzyskując tysiąc pięćset czterdzieści dwa głosy. Również w imieniu tych państwa, tych wyborców, tych mieszkańców gminy, którzy na mnie głosowali, czuję się w obowiązku reprezentować ich interesy, również ich marzenia o tym, żeby w gminie Siedliszcze po wielu latach można było dokonać zmiany. Jeśli chodzi o drugą turę wyborów, poparła mnie jedna z kandydatek, Marta Gołębiowska, która jest tutaj dzisiaj również na konferencji. Marta udzieliła mi po pierwszej turze oficjalnego poparcia. Marta w pierwszej turze uzyskała pięćset pięćdziesiąt sześć głosów, ja tysiąc sto trzydzieści siedem. W drugiej turze, proszę Państwa, uzyskałam tysiąc pięćset czterdzieści dwa głosy i zabrakło mi sto trzy głosy, aby te wybory wygrać. Istnieją przypuszczenia i domniemania, które dokonaliśmy poprzez analizę nieprawidłowości związanej z drugą turą w kontekście na przykład wykorzystywania podległości służbowej, czy też nieuzasadnionej listy wyborców, którą będziemy chcieli prosić sąd o weryfikację, ale także przekupstwo wyborcze, które miało miejsce. Dlatego chciałam poinformować o tym, że ten protest został w dniu dzisiejszym złożony i będziemy czekać na wyniki, na decyzję niezawisłego sądu, rozpatrzenie tego naszego wniosku. Jeśli chodzi o frekwencję w tych wyborach, w wyborach w gminie Siedliszcze frekwencja była jedną z najwyższych frekwencji, myślę, na Lubelszczyźnie, dlatego że zazwyczaj w dwa tysiące osiemnastym roku frekwencja na wybory samorządowe wynosiła około czterdzieści procent, natomiast w tym roku w pierwszej turze ta frekwencja wyniosła pięćdziesiąt osiem procent, natomiast w drugiej turze ta frekwencja przekroczyła sześćdziesiąt procent. I jakby różne tutaj czynniki, o których wspomniałam na wstępie, no jakby zadecydowały o tym, że jesteśmy dzisiaj tutaj i składamy protest wyborczy. Dziękuję. Tyle.
A jakieś szczegóły moglibyśmy prosić, o co chodzi konkretnie? No,
Trudno mi mówić tutaj, ja powiedziałam, no są jakby, są pewne nieprawidłowości, które wynikają zarówno z rozdziału trzydziestego pierwszego Kodeksu Karnego, ale także z Kodeksu Wyborczego i to jest jakby treścią przedstawionego, złożonego dzisiaj protestu wyborczego i tak jak powiedziałam, sąd będzie to analizował. Mamy, mamy dowody, mamy jakby przeanalizowane wiele różnych nieprawidłowości związanych z drugą turą wyborów, które odbyły się dwudziestego pierwszego kwietnia w gminie Siedliszcze. Dlatego ten protest składamy i dlatego chcemy, aby on zgodnie z demokratycznym prawem właśnie do uczciwych i wolnych wyborów w wolnej Polsce, demokratycznej Polsce w dwudziestym czwartym roku składamy i będziemy czekać na decyzję niezawisłego sądu.
To przekupstwo na czym miało polegać?
Nie mogę udzielać takich informacji, proszę Państwa, żeby nie narażać tutaj nikogo. O tym zdecyduje sąd, te informacje znajdują się w proteście.
to po co myśmy się tutaj spotkali?
Po to, że chcę Państwa poinformować, że taki protest wyborczy został złożony, bo mamy jakby informacje dotyczące wielu nieprawidłowości związanych z tym.
No ale konkretnie prosilibyśmy. No ściągnęli państwo po prostu media z połowy Lublina i...
No konkretnie powiedziałam, konkretnie powiedziałam, że jakby to, co się wydarzyło dwudziestego pierwszego kwietnia, miało wpływ na przebieg głosowania i miało bezpośrednio wpływ na wyniki wyborów. W drugiej turze, proszę Państwa, głosowało dodatkowo osób uprawnionych w liczbie sto dziesięć. Ja miałam sto trzy głosy mniej od osoby, która wygrała. To jest obecny burmistrz Siedliszcza, to jest pan, który jest tutaj już trzydzieści trzy lata. Ta różnica była niewielka i jakby po pierwszej turze, mając poparcie pełne Marty, czyli moje tysiąc sto trzydzieści siedem głosów plus Marty pięćset pięćdziesiąt sześć głosów, byliśmy przekonani, że wygramy te wybory, tak? Chcieliśmy doprowadzić po pierwszej turze do debaty, ta debata się nie odbyła. Moja kampania przez cały czas była kampanią bardzo uczciwą, bardzo taką merytoryczną, programową. Natomiast mnie w tej kampanii spotkało wiele nieprzyjemnych sytuacji, wiele plotek, złych opinii na mój temat i dużo hejtu, dlatego że właśnie kwestionujemy pewne rzeczy związane z przebiegiem drugiej tury, z wywieraniem wpływu na osoby podległe, czy na mieszkańców, na wyborców, czy też przekupstwo wyborcze. Stąd są przesłanki do tego, do złożenia tego protestu, który dzisiaj złożyliśmy.
Ale tu chodzi o przekupstwo, czy bardziej o przemeldowywanie osób?
To jest jeden, to są różne elementy, o, różne elementy, o których powiedziałam przed sekundą, tak? Głosowało w drugiej turze sto dziesięć osób więcej. To były zarówno osoby domeldowane w liczbie siedemdziesiąt jeden osób, jak i dodatkowe trzydzieści dziewięć osób, które uzyskały upoważnienia do głosowania. Te osoby, siedemdziesiąt jeden osób dodatkowo zostało przed drugą turą zameldowanych, a trzydzieści dziewięć osób więcej głosowało na podstawie upoważnień od osób starszych, czy też od osób w jakiś sposób niepełnosprawnych.
siedemdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć, tak? Niepełnosprawnych?
Tak, także to jest sto dziesięć głosów, powiedzmy sto dziesięć osób więcej, które w tej drugiej turze zagłosowały.
No tak, tylko tutaj nie można jak gdyby zakładać, że skoro pani poprosiła o przekazanie głosów swoich wyborców, że ci wyborcy panią w stu procentach posłuchali i karnie poszli. No to jest bez sensu trochę domniemywanie i, i składanie zarzutów na to, prawda?
A oczywiście, że tak, ale w drugiej turze głosowało na mnie... Tak, tak, jak najbardziej. Natomiast w drugiej turze głosowało na mnie więcej czterysta pięć osób. I tak jak mówię, uzyskałam tysiąc pięćset czterdzieści dwa głosy, o sto trzy głosy mniej od osoby, która tą drugą turę wygrała.
Jasne. Proszę mi powiedzieć, pani jest w sporze sądowym z panem Zonikiem, niezależnie od dzisiejszego pana.
Tak, niezależnie od tego jest spór.
A, czy, a czego dotyczy ten spór?
Ja nie mogę tutaj ujawniać ze, ze względu na dobro sprawy.
No to co pani może ujawniać? Bo tutaj nic nie możemy się dowiedzieć.
Znaczy, proszę pana, nie mogę, dlatego że toczy się sprawa w sądzie karnym z powództwa prywatnego obecnego burmistrza wobec mnie.
Pani jest pozwaną czy pozywającą?
Ja jestem osobą pozwaną. Ja zostałam pozwana, w, do, zos, tak, zostałam pozwana do sądu w sądzie karnym.
Przez burmistrza.
To jest sprawa z powództwa prywatnego, która się odbywa, to będzie już trzecie jakieś posiedzenie, zdaje się, w maju. Nie mogę mówić po prostu o takich rzeczach, bo to jest kodeks karny, ja o tym, ja zostałam pozwana.